Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam taki uchwyt, który służy mi do przenoszenia silnika. Także zobaczcie. Ok, i teraz sobie zwymiarujmy ten uchwyt. Rączka oczywiście musi być pod pewnym stopniem, aby było nam wygodnie. Na dole zastosowałem dwa profile, ale Wy możecie sobie od razu zastosować ceowniki. Ja po prostu miałem to pod ręką. Rączka ma długość pięćdziesiąt trzy centymetry. Płaskownik od góry ma długość szesnaście i pół centymetra. Rozstaw ceowników to dokładnie siedemnaście centymetrów na zewnątrz. W środku jest odległość trzech centymetrów, a pomiędzy nimi jest odległość dziewięć i pół centymetra. Od płaskownika do końca profilu jest odległość czternastu centymetrów. Otwór oczywiście musimy zrobić na dwanaście milimetrów, ponieważ taka jest oś silnika. Od środka otworu do końca płaskownika mamy odległość dziesięć centymetrów, a od środka do początku płaskownika mamy odległość czterech centymetrów. Od środka do gór-, górnej krawędzi profilu mamy dwa i pół centymetra. Górne ścianki oczywiście ograniczają nam wysunięcie tego uchwytu do góry, a zapina się go w następujący sposób. Wkładamy od dołu, przekładamy szpilkę i już mamy uchwyt zapięty. Dzięki niemu nie musimy dźwigać silnika ani się schylać, tylko swobodnie sobie go przesuwamy. Napiszcie, co sądzicie o takim uchwycie i czy takie filmiki Wam się podobają.